Cześć wszystkim, ja się nazywam Andrzej, a mój kanał AKEY It's My Life. Mamy 31 marca, niedzielę. Niedziela święta wielkanocne. Święta wielkanocne będziemy spędzać właśnie tak. Intro i lecimy. Czas do celu, godzina 12, 88 km. Zatankowane, Passerati pali. Lecimy. Jest godzina 11:32 i żeśmy dojechali. Tutaj żoneczka dzwoni do pana i zaraz ustalamy co, gdzie, jak, po co, dlaczego. No i dobra, auto zaparkowane. No i co? Tam się apartamenty się szykują, a my idziemy. My idziemy. A to pewnie gdzieś może w miniaturce będzie widać, gdzie jesteśmy. Kto spostrzegawczy, to może zobaczy, a kto nie, to zaraz się dowie, gdzie my jesteśmy. Idziemy taką dróżką. Ekipa idzie. Co tu jest najlepsze? To to. Większość drzew tym bluszczem jest obrośnięta. Kto wie, gdzie tak jest. Zatrzymać film, pisać w komentarzu, jak wiecie, gdzie to jest. Gdzie tak drzewa obrastają bluszczem. No. Dobra, idziemy, tam pewnie już coś się przebija. Wiatru nie ma, ale gąbka na GoPro założona. Co niektórzy odchodzą od GoPro, ale tylko dla zbliżeń kręcić telefonem, gdzie bateria schodzi w 15 sekund. Nie. Dla jak będę chciał zrobić coś ze zbliżeniem, to właśnie z telefonem, ale to jak naprawdę będzie trzeba zbliżenie robić. Ale nie sądzę, że trzeba będzie. Fajne pomościki tu są. Idziemy zobaczyć. No, woda jak lusterko. Gładka mam na myśli. Ale też jest przejrzysta. Rybek co prawda nie widzę, pajączki jakieś pływają. O, coś tam się rzuca. Ty, patrzcie, jaki tam robal jest. No to muszę nagrać. Widzieliście robala? Chodź, zobacz, jaki wielki robal latający. Nieżywy, chodź. Tu, pajęczyn. Ty, ja myślałem, że to robal, a to korzeń. Zobacz stąd, popatrz. To.
To samo co tutaj jest.
A widzisz to? Czy to nie wygląda jak jakaś ważka albo coś?
No wygląda, stąd wygląda.
No.
A ile rybek tutaj jest?
Ławica malutkich rybek pływa. Tam kaczuchy. No. Idziemy zobaczyć tam na tą plażę, połazimy sobie. Zobaczymy pajęczyn pełno, czy tam babiego lata, czy co tam, nie? O, dobra. Zobaczyliście? <laughs> Jakiego jest ta plaża, na której byliśmy w zeszłym roku. Taka wielka plaża. Tutaj mamy boisko. Tu ponoć to są te koncerty, to tutaj jest scena. A my byliśmy i tutaj macie gdzieś film. Tu. Tak, to ten film. Link w opisie. Byliśmy w zeszłym roku w czerwcu. I zaraz wam pokażę, gdzie żeśmy stali. Mniej więcej tam są fajne tam knajpki, pizzeria, jakieś tam pierdoły. O, tam widzę jakiegoś kampera chyba. Przyczepa, dobra. A my żeśmy stali tak mniej więcej na wysokości właśnie tego parku linowego. Córcia tutaj płacze. Dlaczego zamknięty? No bo to jeszcze nie sezon. Jesteśmy ostatniego marca. A sezon zaczyna się chyba, nie wiem, w czerwcu. Dobra, sprawdzę, jak tutaj się to otwiera. Gdzieś tu pewnie będzie napisane. Jak nie będzie napisane, to znaczy, że nie sprawdziłem. No, taki park linowy. Wchodzimy sobie po schodkach. Tutaj młodzież sportowa imprezowała na całymi nocami. Na tych schodkach siedzieli, pełno flaszek, petów i innych rzeczy. No, sportowcy, nie? A my byliśmy właśnie tutaj. No, mniej więcej gdzieś tu w tym miejscu. Bo tutaj gościu stawał busem. Właśnie z parku linowego. Widzę, że tutaj chyba nawet zjeżdżał sobie. A my żeśmy gdzieś stali mniej więcej w tym miejscu. I tutaj macie gdzieś przebitkę, zdjęcia albo kawałeczek filmu. Gdzieś tutaj się pokazuje. Z tego, jak wam pokazuję to miejsce. To wyglądało tak w czerwcu, a tak wygląda teraz. Dobra, idziemy alejką do końca. Tam są toalety, prysznice i inne rzeczy. No i dobra. Problem z kundlem. Ona już to była. Ona już wszystko wie. Ona była z nami wtedy, czy nie?
Nie.
Nie, nie była z nami. Ja już chciałem powiedzieć, no ja już powiedziałem, że była. To była, czy nie była? <laughs> Nie była, oszukałem. No, tutaj są miejsca kamperowe, przyczepowe, czy jak to tam zwał. Tam widzę podłączenia do prądu i inne pierdoły. Mają nawet na ulicę pod, co, jak? Bo nie widzę z daleka. Roześmianą topolą. O, to miało być, jak tam chciałem zakleił jakąś wlepą. No i dosyć sporo tych kamperów tutaj wchodzi. Tutaj teraz to widać, bo jak byliśmy, to był początek sezonu, czerwiec. To już było zawalone, że tutaj miejsca nie było.
No, tutaj też parę stało. Namiotów mnóstwo było. No teraz pusto. O, hamak sobie można rozbić. O, właśnie, hamak mam. Rozbijemy hamak. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś sobie rozbijemy. Pójdziemy gdzieś sobie tutaj. Może posiedzieć wieczorkiem, co sobie rozbijemy w tych brzuskach. Hamaczek jakiś. Napoje sobie się napijemy. Ta przeżywają, że wszyscy ładnie pobierani, a my nie pobierani. A najlepsze wrażenie to robią pobierane te drzewa. Te jak one się nazywają? Mówcie, jak to się nazywa. Bluszcz. No zabrakło mi słowa. Fajnie to wygląda. No i co? Mamy park, nie mamy trawnika. Mamy to wszystko obrośnięte. Oj, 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 oj. Zobaczymy, czy będzie wypadek. I nie ma tragedii.
Tak, tam się kąpię w tym, jak brodzą.
Co takiego?
Widzisz ptaki, jak brodzą?
Nie. A tu, no jest. Ale to z GoPro nie będzie widać. Czekajcie, już wam wrzucam telefonem. Widzicie to tam? Odrobina wody. I kaczuchy sobie tam się kąpią. Tężnia, ale bez wody.
A były woda powinna być.
To są gałązki jakiegoś, nie pamiętam jakiego drzewa. Ktoś mi podpowie? Tężnia solankowa. Teren monitorowany, ale ciekawe, czy coś tu jest opisane. Tak wygląda. Zobaczę, co tu jest. Takich rzeczy to tu nie widziałem. Może były, może nie były, ale ta ważka na tej ścianie jest super. A pokażę wam ją z bliska. Nie będę wyciągał telefonu, robił zbliżeń, tylko zbliżę GoPro. Tak wygląda ważka z bliska. Fajnie. A tutaj jakieś kwiatki, bluszcz, czy co to? Co wszystko obrasta. I to wszystko jest metalowe. Fajnie. Pomalowane, pospawane. Fajnie, fajny pomysł. No i taktyczne zakupy, czyli trzeba ugasić pragnienie. Opuszczone ruiny? No jeszcze nie. Miejmy nadzieję, że nie ruiny, ale opuszczony jakiś pałacyk. I nie pamiętam. Oglądałem jakiś filmik z tego miejsca. Ktoś tu był, ale nie mogę sobie przypomnieć kto. Może znajdę gdzieś na YouTubie ten filmik, to gdzieś wam tutaj podlinkuję. Bo tam ponoć fajnie jest. Coś tam się dzieje, jakieś remonty. Zaraz go zobaczycie z drugiej strony. Te schody robią robotę i te drzewa. Obrośnięte tym bluszczem.
Kurde, zaraz siadamy na ławce. Znajdę, kto tu był, bo naprawdę nie mogę sobie teraz przypomnieć. A wiem, że oglądałem jakiś właśnie filmik tam ze środka między innymi. Słyszycie te ptaki? Ludzi jest mnóstwo. W sumie nie ma jak nagrywać, bo gdzie się nie obejrzy, gdzie nagrywać, to jest pikuś. Nie ma gdzie się napić płynów na ten, żeby się nie odwodnić, nie? No bo pełno ludzi. Dobra, teraz gdzieś siadamy na ławeczce. Fajne takie mostki tutaj są, takie jakieś rzeczki. Nie wiem, czy to są dopływy, czy odpływy z jeziora. Dopływ wygląda jak dopływ. Ale co to dopływa? Nie mam pojęcia. Może gdzieś coś, gdzieś się pojawi jakaś informacja. Tak to wygląda całkiem z przodu. No i teraz tutaj właśnie się przerzucę na telefon, zrobię zbliżenie. I tak to wygląda zbliżenie z telefonu. Tak. Taka plażyczka z takim widokiem, coraz lepszym. Jakieś pyły są ponoć w powietrzu, dlatego takie zamglone jakby. No, wiaterek wieje, tutaj już jest taka trochę fala. No oczywiście, tu już jest taka trochę fala. Ale mam nadzieję, że tego wiaterku nie słychać. No. Tam są stanowiska. Czekajcie, drugą rękę wezmę kamerkę. Tam są stanowiska do łowienia ryb. Tam jest wypożyczalnia tych kajaków, czy tam? Jakoś tak. Tutaj też coś chyba jest. I tych motorówek, i tych innych pierdyłek. No. A my byliśmy tam z żoneczką aż tak het to w knajpie napić się wody i piwa i wrócić. <laughs> Ale wtedy było gorąco. Teraz idziemy i słuchamy przyrody. Właśnie idę wam pokazać, co tak słychać.
To pewnie słychać. To robi wrażenie. Patrzę i mówię: patrz, Patryk, jakie opętane drzewo. Opętane przez bluszcz. Czad. Bardzo mi się to podoba. Park, w którym nie ma trawnika. Nie ma co strzyc. A za to jest pełno bluszczu. No nie wiem, czy dobrze to nazywam. No tak, tak się domyślam. Super to wygląda.
Buty to wystarczy powiedzieć.
Taki mamy deptak. Jesteśmy już z drugiej strony. Tam stamtąd żeśmy zaczynali, szliśmy tam górą i tak dalej. A teraz wracamy sobie do swoich włości. Zobaczymy, jak to wygląda. A tyle mamy ludzi. Jak to wygląda. No. Także mamy towarzystwo. <laughs> Ale co? Takich widoków nie ma gdziekolwiek. Tak, mamy w apartamencie, mamy kuchnię z wyspą, czego w domu nie mamy. Jest płyta, fajny okap. Takie szafeczki, synuś już był w toalecie. Tu mamy co mamy? Tu mamy lodówkę. Oczywiście i chodzi. Już właśnie przynosimy swoją. Rozpakowujemy się. Telewizorek. Okej, no i taką mamy sypialnię. No. Tutaj mamy, o. Będę może tutaj coś siedział i robił film, ale nie, bo nie wziąłem laptopa. No dobra, działamy. Przerzucamy. Materiały dla wspierających. No, <laughs> ładnie. Gwiazdy poszły nam zrobić zdjęcie tam z tego pomostu, a my sobie siedzimy w takim miejscu na schodkach przed wodą, jak lustro. Proszę, Ala nam robi zdjęcia. Halo, pomachać proszę. Halo!
Machamy! O, patrz, no to udają, że nie słyszą. Później wam to przybliżę, jak tam grzebią w telefonach. Bo telefonem nie zrobię, bo telefon mi zabrały. Tutaj iPhone 14, tak?
14 Pro.
14 Pro, żeby nie było. Stabilizacja, proszę. Na przybliżeniu. No. Posiedzieli, płyny uzupełnili, ale przy okazji posprzątamy po brudasach, tam. W tamtą stronę idziemy. I tam jest jeszcze butelka, nie wiem, czy ją widać. Jak nie widać, to ją... Dobra, nie widać, to nie widać. Ale ją zabierzemy. I co? Do Żabsona idziemy po taktyczne zakupy. Nie wiem po co, ale idziemy. <laughs> Aha, no to już wiemy.
Posiadanie dla mnie.
Ale nie ma śniadania, bo Alicja jest
Wegetarianka.
wegetarianką, tak właśnie. No i potrzebuje swoje jedzenie, a my mamy tam sałatki, inne tam pierdoły.
Trawy, mleczyku.
Będziemy jedli. Zachód słońca się klaruje, bo przed chwileczką widzieliście tego timelapsa? Przeleciał i tak się kiepsko zrobiło. Myślę, że będzie dobrze. Godzina 18:30, żabka załatwiona. Alicja śniadanie, kolację, nie, kolację, śniadanie ma. No, idziemy z powrotem. Jakoś tak niebo się trochę przyjaśniło. Może się załapiemy na zachód słońca. Dobra, lecimy tędy. I sobie gdzieś siądziemy. Dochodzi 19. Trochę mamy tutaj krzyków, ale trochę przyrody wam nagram. Patrzcie, jak super wygląda. Taki biały dywanik. Jesteśmy na starej plaży. Mamy taki pomościk. Tu mamy stanowisko ratownika, ale mimo wszystko jest kąpielisko nieczynne, zakaz skoków do wody i pierdoły, bo ratowników nie ma. No i dlatego są te znaki. No. Ale to jest pikuś w porównaniu z tym widokiem. O, to jest fajna rzecz.
Tam muzyka gra, mam nadzieję, że jej mało słychać. A tutaj mamy serduszko z kółeczkami. I takie mamy tutaj MD. Tutaj Paweł, Iza plus Paweł, pozdrawiamy Izę i Pawła. I tutaj mamy dużo różnych innych. Kocham Cię Bielski, takie tam. Jak jesteście tutaj, dajcie lajka. Max. No.
Nie chcę.
Czekaliśmy na zachód słońca. Widzieliście przed chwilą fotkę z tego zachodu słońca.
No, zachodu nie ma.
Zachodu nie ma, nie było i nie będzie. No, idziemy jeszcze sobie posłuchać muzyczki. Może jakiegoś piweczka się napijemy, może zobaczymy co tam, jak tam, dlaczego. Póki co mnie nie, bo ja się wypryskałem. Ale całą resztę żrą komary. Taka pora roku. Taki mamy klimat, sorry.
On właśnie siada na ciebie.
O, ale słyszycie to? On chciałby siąść, ale nie może.
No tak. Też inaczej, bo to makijaż. Usiadł. Na okularach jest.
Była gdzieś tu ropucha. Ropucha gdzieś tu była. Promenada cała. Tam dalej. Dzisiaj pootwierane knajpy i w ogóle. Czata tak wygląda. Nie wiem, jak to GoPro pokazuje. Ale tak wygląda plaża wieczorem. Dobra, zrywamy się na chatę. Jeszcze jakieś dobranoc z samego miejsca. No i co? Byłoby tyle. Jesteś w tym miejscu. Zostaw co trzeba. Pozdrawiam, cześć. Jutro następny odcinek. Czy jutro? Jutro nakręcam następny odcinek. A postaram się, żeby to było dzień po dniu. Dobra.